W ostatni weekend kwietnia doszło do tragicznego zdarzenia w jednym z domów przy ulicy Wolności w Bielawie. Mężczyzna zabił nożem 43-letnią kobietę. Wstępne ustalenia w materiale filmowym przedstawia Tomasz Fedorszczak, prokurator rejonowy w Dzierżoniowie.
W weekend 24 na 25 kwietnia w zeszłym miesiącu w Bielawie miało miejsce zdarzenie kryminalne, w wyniku którego zgon poniosła 43-letnia kobieta. W wyniku szybko podjętych działań operacyjnych i oględzin na miejscu zdarzenia stwierdzono, że doszło do zabójstwa tej kobiety. Odbyło się to w ten sposób, że sprawca pojawił się w jej miejscu przebywania z motywem matrymonialno-finansowo-windykacyjnym i ugodził kobietę nożem w plecy w ten sposób, że nóż wszedł na długość 12 cm, przebił płuco, doszło do krwotoku wewnętrznego do jamy opłucnowej. No i kobieta poniosła śmierć na miejscu. Tam w tym pomieszczeniu przebywał również człowiek, który jest naocznym świadkiem w tej sprawie i bardzo szybko wezwał pomoc i organy ścigania na miejsce, dzięki czemu sprawcę udało się ująć niemalże na miejscu, kiedy próbował ucieczki z miejsca zdarzenia. Wielka też w tym zasługa jest policjanta, który jest opiekunem psa tropiącego i przewodnikiem oraz jego czworonożnego przyjaciela, którzy, że tak powiem, bardzo szybko znaleźli miejsce, gdzie sprawca wyrzucił przedmiotowy nóż, którym się posłużył w trakcie tego zdarzenia. Zachodzą pewne obawy i podejrzenie co do tego, że osoba jest co najmniej, ten sprawca jest osobą co najmniej zaburzoną psychiatrycznie. Sprawca, który został zatrzymany niezwłocznie, został też po czynnościach na policji przekazany tutaj do prokuratury. Wystąpiliśmy z wnioskiem o zastosowanie przez Sąd Rejonowy w Dzierżoniowie tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Sąd wyraził zgodę na ten wniosek. Mężczyzna już jest w tej chwili na tak zwanej sankcji tymczasowego aresztowania, którą odbywa, a my wobec niego będziemy prowadzić dalsze czynności, w tym badanie przez biegłych psychiatrów. Sprawca próbował tłumaczyć swoje postępowanie przede wszystkim negacją, że do tego, co mu zarzucamy, nie doszło. Jak wspomniałem, jest świadek, który potwierdza to wszystko i także mamy zapis monitoringu, który jak gdyby wskazuje, że ten mężczyzna był w tym miejscu w tamtym czasie. Ponadto znaleźliśmy przedmiot przestępstwa. Umniejsza swoją rolę, a także nie przyznaje się póki co do zarzucanego mu czynu.